Witajcie wszyscy ciekawscy. Jak widzicie, kolejny dzień z rzędu poświęcam przerwę na lunch, żeby nagrać kilka słów na podsumowanie wczorajszego dnia, a także mojego samopoczucia w kolejnym dniu eksperymentu, już szesnastym. Piątek czternastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Zaczynamy od ważenia, mierzenia i faszerowania. I tu miłe zaskoczenie. Zresztą zobaczcie sami.
Witajcie w szesnastym dniu eksperymentu. czternastego grudnia dwa tysiące dwunastego, godzina piętnaście po piątej. Znów dzisiaj mi się przysnęło. Zaczynam szybko od mierzenia ważenia. sto osiemdziesiąt siedem i dziewięć. A więc po szesnastu dniach dwa i trzy dziesiąte kilograma mniej. Zdrowia. Widzimy się jutro.
Wczorajszy dzień właściwie nie różnił się od poprzednich. Większa część dnia spędzona w pracy, w pozycji siedzącej, ponad dwie godziny również spędzona w pozycji siedzącej w aucie, ponad godzina spędzona w szkole językowej i około półtorej godziny spędzona w łóżku przy czytaniu książki. Krótko o jadłospisie, więc wczoraj dwie małe opiekane kanapki z szynką i z serem. W pracy na śniadanie odkryłem bardzo ciekawą sałatkę. Tak właśnie wygląda ta sałatka. Zrobiłem zdjęcie, ale akurat z dzisiaj, więc dziś może trochę inny skład, ale taka sama objętość. Na obiad dwie odgrzewane mini pizze i po powrocie do Jarosławia dwie parówki, trochę keczupu, dwie kromki chleba. Do picia przez cały dzień było trzy herbaty, jeden napój niegazowany o smaku jabłkomięta, cztery kubki wody mineralnej niegazowanej i jedna szklanka kompotu. Wiecie, po co o tym mówię. Idziemy dalej. Moje samopoczucie jest właściwie niezmienne. Podoba mi się działanie składnika napędzającego, pobudzającego. Mam nadzieję rzeczywiście, że to jest guarana.
W połączeniu z yerbą daje niesamowite efekty. Podejrzewam, że w połączeniu z kawą dałoby takie same efekty. Akurat teraz mam czas wytężonej pracy, więc przydaje się cholernie. Co do działania innych składników, jakoś nie odczuwam innych skutków, powiedzmy ubocznych. Wszystko jest w najlepszej normie, czuję się świetnie. I na koniec, jak zwykle, życzę Wam, żebyście się nie dali zimie, bo jest cholernie upierdliwa, przynajmniej dla mnie, ja nie lubię zimy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już jutro.